Przyciągnij miłość przy świątecznym stole. Już Ci mówię, jak to zrobić, naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego mężczyzny Ci nie uciekły. Znowu siedzisz sama przy wielkanocnym stole, a wokół Ciebie tylko ciocie i wujkowie pytający, a Ty kiedy znajdziesz sobie kogoś? Albo nawet nic nie mówią, ale Ty czujesz się wyjątkowo samotna. Albo co gorsza, jesteś całkiem sama. Zamknij na chwilę oczy, połóż dłoń na sercu, poczuj, jak bije z nadzieją i powtórz w myślach. Te święta są ostatnimi, które spędzam bez partnera. Moja energia jest gotowa na miłość, a moje serce jest otwarte. I wyobraź sobie, jak za rok siedzisz przy tym samym stole, ale już z kimś, kto jest przy tobie i cię wspiera. Otwórz oczy i powiedz cicho. Dziękuję Wszechświatowi, że mój partner jest już w drodze do mnie. Za każdym razem, gdy ktoś zapyta cię o związek, w myślach podziękuj za to pytanie. To tylko przypomnienie, że twoja manifestacja jest już w trakcie realizacji. Zrób tę afirmację trzy razy dziennie w niedzielę i trzy razy dziennie w poniedziałek. I obserwuj, jak energia miłości zaczyna cię otaczać.